Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, moi kochani, Tower Defense powiedzmy, e, czyli budujemy sobie wieżę i bronimy to od e, przeciwników. E, słuchajcie, tak postanowiłem, ej, to jest tak fajna, urocza gra, bo tutaj są kotki, chodzi o kotki głównie, więc czemu by nie nagrać i pokazać wam to, więc słuchajcie, jeśli będziecie chcieli więcej odcinków, zostaw łapkę w górę, im więcej łapek, z, tak powiedzmy półtora tysiąca, wiem, że jesteście w stanie wbić, e, no i możecie ko- w, w komentarzu napisać hashtag kociak i wtedy, i wtedy, wtedy, wtedy nagram kolejny odcinek i zobaczymy, czy będziecie chcieli zobaczyć, jak się zmienia armia kotów razem ze mną. No ale w każdym razie my zaczynamy grę, ulepszamy sobie łuczników, żebyśmy mieli ich troszeczkę więcej i wybieramy sobie bitwę. O, oczywiście tutaj sobie cały czas będziemy... Będziemy, będziemy sobie, że tak powiem, ulepszali się tutaj i tak dalej. No to troszeczkę dostajemy po buzi, ale wygraliśmy. Mamy Flamethrowera, coś nowego, że tak powiem. Zaczynamy bitwę oczywiście. Przyspieszamy automatycznie. No i... Uuu. Okej, bardzo fajne. Tutaj może... O, dostaliśmy mnóstwo pieniędzy, to mi się podoba. Fajno, fajno. E, Deszcz strzał i brak energii, no tak, nie mam energii, bo tutaj akurat, żeby używać umiejętności, potrzebujemy energii. E, więc no, o, tu jest jakiś boss, małe kociaki, małe kociaki, musicie wylecieć na niego. Cztery energii, trzy, dwa, jeden, małe kociaki, atakujcie go. O, przegrałem. Przegrałem, dobra, ale możemy, słuchajcie, sobie, okej, ulepszyć coś takiego i możemy Frozen Gun, okej, kupmy. Kupmy w takim razie, tutaj oczywiście mamy Flamethrowera, ale sobie możemy ulepszyć, no i zobaczmy, start, bitwa, jeszcze raz powtarzamy to. Mm, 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 nie wiem, czy jest sens wy, wysyłania tutaj, że tak powiem, na razie używania umiejętności. Dobra, kotki możemy wysłać, żeby nam się już generowało z powrotem. Kocią armię wyśle, wyślemy sobie. E, oczywiście tutaj fro... O, właśnie, teraz użyjmy... Użyjmy tak, okej, to, to dużo nam nie dało, a i brakuje nam energii, ale chyba teraz powinniśmy dać sobie radę, tak mi się wydaje. Tak, tym razem pokonamy naszego bossa, więc no nie ma co się martwić. Oczywiście co jakiś czas warto byłoby sobie tutaj dziesięć gen... Uuu, warto byłoby, wiecie co, warto byłoby? Warto byłoby czasami po prostu zadbać o pieniądze z, w, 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 w reklamkach, więc no, szyb, szybsze odzyskiwanie energii jak najbardziej i możemy sobie wziąć więcej łuczników. Wydaje mi się, że to jest ten, za mało złota niestety mam, ale podniesiemy sobie jeden wyżej e, i tutaj raczej nie powinniśmy mieć już większych problemów, jeśli chodzi o... Mm, tutaj możemy sobie jeszcze podpalić tych po prostu i tyle. Mm, I piąta fala bardzo szybko poszło, ła kurde, no więc super.
Mm, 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 mm. Czy my coś możemy zrobić? Nie, możemy lecieć dalej po prostu. I tyle. Tutaj możemy oczywiście już podpalić ich, czemu by nie. Frost, ten, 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 coś zamrażający, coś tutaj robi, nie powiem. Dobra, wyślimy gwardię kotków, też bardzo szybko poszło to. Może mamy miasto, okej, w końcu mamy miasto i możemy tutaj odblokuj przy fali setnej, okej, ratusz, pod stołem. Okej, i tu możemy kupować sobie rzeczy, tu możemy badać sobie potwory, okej, i przy pięćdziesięciu, aha, ale jakby zbytnio tutaj wielu rzeczy nie możemy zrobić, więc tak... Mm, e. Ale możemy na pewno na przykład e, zrobić, jak to się nazywa, możemy dać jeszcze jednego kota łucznika i mieć ich coraz więcej. Wyślijmy gwardię, kocią gwardię i zaraz powinniśmy mieć też, zaraz powinniśmy mieć walkę z bossem, ale też pieniądze ważne są. Mamy więcej pieniążków i dodatkową umiejętność jakby najbardziej, no bardzo bym chciał, żeby szybciej nam energia wracała. Rozumiem, że w plecaku nie mamy żadnych artefaktów ani nic, ale możemy sobie troszeczkę poulepszać, a okej, to jakby mam więcej życia, ale nie więcej, jak to się nazywa, ale nie więcej, nie, niestety nie mam więcej tego, jak to się nazywa, zapomniałem, no, mm, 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 więcej slotów, o, może tak, dobra, Gwardia Kocia i zróbmy coś takiego, no, wygranko, jakby nic nadzwyczajnego, dodatkowy poziom. E, no bardzo ta regeneracja energii mnie interesuje, jakby bardzo, bardzo, bo jednak ona jest dosyć istotna, tutaj sobie podpalimy. Mm, boss będzie pewnie na dziesiątej fali, więc jeszcze jakby się zbytnio nie martwię. O, ja ich zamrażam tym. Okej, to jest dosyć intrygujące. Czterech energii brakuje, wygranko. E, dziesiąty poziom, dajmy sobie jeszcze dwóch łuczników. Im więcej łuczników, tym lepiej. Mm, raczej wolałbym ym, oszczędzać trochę energii. Wolałbym oszczędzać na bossa, bo tu będzie boss, tak, tu jest boss, e, tu jest boss, więc pyk, okej, czyli boss, boss nie reaguje na e, nasze umiejętności, ale wygraliśmy bez większego problemu. Nowy gadżet odblokowany, zo- o nie, nie chciałem gadżeta, to wyjdź. W sensie e, chciałem, jak to się nazywa, wiecie o co mi chodzi, no wiecie czy nie wiecie? Wiecie na pewno, więcej złota z bitew chciałbym, e, plecak. E, a, że nowy gadżet, ale w tym, dobra, rozumiem. No i szybka kolejna bitewka, widzę, że tutaj nowy typ przeciwników jest. E, są bardziej opancerzonymi, więc no powiedzmy, że spoko. Ej, w ogóle zamrażań, zamrażanie ich i zrobienie, żeby dostawali damage od ognia, całkiem ciekawe. Czy mógłbym dostać, nowy gadżet jest odblokowany. Okej, komputer, a co to daje? Doświadczenie, o. Ale co, co mogę kupić? Mam za mało złota i tak. Ej, słuchajcie, bo kupiłem sobie ten gadżet, nie? I zastanawiam się, czy ja muszę go umieścić gdzieś, czy nie. No bo resztę musiałem umieszczać, a...
To tak wygląda, jakby było, że... Ej, nie, w sumie to... To, to nie, zacznij. Okej, i co? I, i wyposaż. A, okej, tylko czy pozbycie się sobie tych kotów nie będzie to strzałem lekkim w kolano, szczerze mówiąc? Znaczy raczej nie, raczej nie powinien być, bo te koty i tak były tylko użytkowe, a będę dostał więcej expa, ale czy więcej expa jest legitne? A, okej, widzę, że tutaj się coś takiego dzieje. E, tutaj zamroźmy tych i użyjmy salwy strzał. No, przydałoby się bardziej ulepszyć naszą wieżę, na pewno. Ej, słuchajcie, możemy sobie kupić... O, co to jest? Kradnijcie się... O, ej, fajna rzecz. W sumie laser gun, strzela laserem. Uuu, przywołaj wiatr, aby odepchnąć przeciwników. Okej, ale w każdym razie mamy Tesla Guna, no nie, i możemy sobie kupić go. I sobie go kupujemy, bo to jest kolejna, że tak powiem, no, no wiecie, o co mi chodzi, no, ko- kolejny... Okej, to tak w sensie liczyłem troszeczkę bardziej... Um, dobra, weź ich zamroź i się... Tak, czyli to działa, że mogę mrozić ich i zamrażać jednocześnie. O jeny, a tutaj jest boss. Oj, to chyba kiepsko. Ej, ten Tesla nie jest najlepszy, szczerze, ale może wygra. Było blisko, było bardzo blisko, kurde. Ponowne podejście do bossa. No liczę na to, że tym razem uda nam się go e, pokonać. O, no i właśnie, pokonaliśmy go, super. Nowy gadżet jest odblokowany i to jest kanon i strzela kontakt... E... Okej, to jest już fajne, w sensie ta Tesla jakoś nie działa najlepiej i mamy... O, możemy zakręcić, bo mamy darmowe kręcenie. Kręcu, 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 kręcu. I chciałbym... Co to jest? To jest dwadzieścia minut czegoś, nie? Ale nie wiem czego, więc tak... Um, wie, więc spoko. I to pewnie teraz mi pokaże, tak? Nie? Wywaliłem ten komputer, e, że na, na rzecz, jak to się nazywa? Na rzecz lasera. Bo możemy, no, w sensie możemy bardzo fajnie mieć, e, czy tutaj jest też boss? W sensie, bo jeśli tutaj będzie boss, nie, jest piętnasta fala, to nie. To tutaj nie ma bossa, w sensie, bo, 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 bo jakby expa aż tak nie potrzebujemy. No i mamy kolejną falę, oczywiście tutaj nic nadzwyczajnego się nie dzieje. E, tutaj możemy ich podpalić troszeczkę, użyć sobie tego, e, tutaj troszeczkę zamrozić, bardzo, że tak powiem, ta kusza jest totalnie useless, wydaje mi się, w sensie ona nie bije dużo, ona raczej nie, nie jest jakaś niesamowita, bo ona, chociaż ma, ona ma czternaście ataku, więc w sumie nie jest taka zła jednak, nie? No Carton Box tak, em, że tak powiem, raczej nie. O, mm, mm, bo Carton Box nie, nie zadaje, wiecie, nie zadaje damage'a, on jest aktywny, a raczej em, to jest automatyczne i to bym raczej wolał, ale nie mamy miejsca obecnie. Możemy ulepszyć sobie, a nie mamy pieniędzy. Troszeczkę się pozmieniało, w sensie Dodałem ten ko- koci kanon w ogóle, bo mamy ku temu opcję. I widzę, że tak, że rzucamy sobie tutaj kota, który no sobie jest po prostu, w sensie no jest, Wie, wiecie o co mi chodzi. Mm, rzucamy sobie tutaj e, k-, kanonem, e, w sensie kanon rzuca kotem, e, więc spoko, możemy mieć nawet dwa koty naraz. Odblokowano, e, co? Pokłady? O, mogę mieć kilka tych, fajnie. Ej, w ogóle jedzie, co? Czemu pojechał? Nasz pojazd pojechał, te! O co chodzi? Jestem w szoku, że on, że, że on potrafi takie rzeczy. Ja, ja myślałem, że, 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 że nie, że on właśnie tak, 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 tak sobie nie będzie działał, nie? A, a on sobie pojechał po prostu, nie? Mamy bossa, czy damy radę bossowi w sumie? No te koty są wystrzeliwywane, ale czy e, coś te koty faktycznie robią? Wygraliśmy, okej. Nowy gadżet jest odblokowany, okej. Tutaj mamy gang, okej. Przywołuję dwie kaczki z dale, dalekiego zasięgu, okej, bo tutaj e, właśnie mamy do przywoływania rzeczy i automatycznie, okej. Sponio, jakby spoko, spoko, spoko bym powiedział. Tutaj możemy podnieść sobie ten laser, bo ten laser naprawdę fajnie działa. Przynajmniej tak mi się wydaje, że on całkiem nieźle działa. Pomiń falę. O, mo moglibyśmy pominąć falę, ciekawe. W sensie... No, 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 no ciekawe, no tak jak powiedziałem, jest tak jak powiedziałem, nie, nie ma co tutaj ukrywać. E, dostaliśmy trochę pieniędzy, super. I tutaj raczej, w sensie ta Tesla totalnie uważam, że jest słaba, ona stunuje co jakiś czas, okej, ale... Um, szczerze to ona jest do wymiany. Ej, dobra, bo ja jestem bardzo ciekawy, jak działają te kaczki, więc... Um, więc weźmy, więc we, weź, weźmy tutaj kaczuchy. Mm, mm, mm. Teraz będzie pierwszy resp, tu jest kot, tutaj latające kaczki z mieczami, okej, to jest dosyć intrygujące, ale już widzę, że te jednostki, które przywołujemy, nie są jakieś chyba najlepsze, w sensie nie jest to najlepszą opcją, jaka mogłaby być, chociaż no zależy. Ale moi kochani, to będzie na tyle w tym materiale. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć!